Witajcie! Dzisiaj usłyszycie, co Daniel Obajtek mówi o wysokich dywidendach i dlaczego jego zdaniem duża dywidenda może wyglądać świetnie tylko na krótką metę. Tłumaczy, że rynek kocha takie spółki, bo przypominają wtedy trochę obligacje. Jest wysoka wypłata i pozornie małe ryzyko. Ale jednocześnie ostrzega, że gdy firma wypłaca za dużo, zostaje jej mniej pieniędzy na inwestycje, rozwój i budowanie przyszłych zysków. I po kilku latach może to uderzyć w wartość spółki. Wspomina też o Orlenie i o tym, jak presja na dywidendę może wynikać z potrzeb budżetu państwa. Zapraszam do wysłuchania i zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i zostań do końca.
W tym momencie po 5-6 latach taka spółka staje się praktycznie bez wartości. Dziś powiem, dlaczego wysoka dywidenda powoduje większą kapitalizację spółki, ale tak naprawdę, czy w dłuższej perspektywie czasu jest to dla spółki dobre? No nie. Na początku postawmy pytanie, skąd bierze się duża dywidenda? I jak tak naprawdę rynek na to patrzy? To nie jest jakiś podarunek dla akcjonariuszy, tylko to jest pokazanie tak naprawdę kierunków spółki z perspektywy krótkoterminowej i długoterminowej. Z perspektywy krótkoterminowej fajnie jest. Fundusze bardzo szybko inwestują. Kupimy akcje, wypłacą nam większą dywidendę niż odsetki w bankach. Spółka nie inwestuje, nie ponosi ryzyka, więc my też nie ponosimy ryzyka. Mamy szybki kapitał, choćby fundusze emerytalne międzynarodowe mają wtedy szybki kapitał w ciągu roku czasu. Mało. Mają szybki kapitał, bo ten kapitał jest w sumie bezpieczny. Spółka ma duże przepływy finansowe, kumuluje cash, wypłaca, nie ma tu żadnego ryzyka inwestycyjnego, bo nie ponosi spółka ryzyka inwestycyjnego i spółka, która wypłaca dużą dywidendę, jest z punktu widzenia długoterminowego niekorzystna. Z jednej prostej przyczyny. Nie ma kapitału na inwestycje, nie pokazuje akcjonariuszom, co będzie robić za parę lat, nie wikła się w inwestycje, a inwestycja zawsze to jest pewien stopień ryzyka. W związku z tym jest to złote runo dla różnych analityków w tym zakresie. Okej, fajnie, wypłacają wielką dywidendę, większą nawet niż zarabiają, super, w ciągu roku mamy efekty, a jak potem spółka za parę lat będzie tonąć, bo nie będzie realizować żadnego procesu inwestycyjnego, to spakują się, przerzucą się na inną spółkę. To jest najprostszy i najbardziej prymitywny model zarządzania i w tym modelu jest tylko i wyłącznie patrzenie na spółkę krótkoterminowo, nie ma patrzenia średnioterminowo ani długoterminowo. Dlaczego rynek kocha wysoką dywidendę? Bo to jest sygnał dla rynku.
Że spółka generalnie tak naprawdę nie ma kierunku inwestycyjnego, a jak nie ma kierunku inwestycyjnego i wypłaca wysoki udział zysków, to znaczy się, że jest małe ryzyko inwestycyjne, to znaczy się, że ma wspaniały cash flow, to znaczy się, że wypłaci dużą dywidendę z racji tego, choćby nawet przykładowy Orlen, że Skarb Państwa w Orlenie ma około 50%, a jak zawsze Skarb Państwa nie ma pieniędzy, więc tu jest ukierunkowywana dywidenda pod dziurę budżetu państwa, a na tym tak naprawdę korzystają akcjonariusze, którzy otrzymują środki większe niż lokowaliby te środki choćby w bankach na odsetkach, bo ta dywidenda jest zdecydowanie większa niż lokaty w banku, a jest pewna z racji tego, że spółka ma doskonałe przepływy finansowe, nie ma nowych perspektywicznych inwestycji, czyli nie uwikła akcjonariuszy w długie procesy inwestycyjne, które nie zawsze można w 100% ocenić, czy będą z czasem dobre dla spółki, czy złe dla spółki. Więc rynek kocha te firmy, które nie inwestują, a wypłacają wielką dywidendę. W związku z tym automatycznie ich zapotrzebowanie na akcje rośnie. Jak dywidenda pompuje wycenę? Spójrzmy na to oczami rynku. Jeżeli macie obligacje, to macie około 4% do obligacji. A jak macie spółkę, która wypłaca 7% do akcji, to tak naprawdę te akcje podobne są jak do tych obligacji. Tylko że przy obligacjach macie 4% wypłaty zysku, a przy spółce, jeżeli jesteście udziałowcem, akcjonariuszem, macie 7%. Czyli tak naprawdę zaczyna działać takie pojęcie, jakby akcje były obligacjami. To wiadomo, że każdy zainwestuje w akcje z racji tego, że ma 7% oprocentowania, a nie 4% jak w przypadku obligacji. I tu pojawia się czerwona kartka. Wielkie ryzyko. Wypłacam dywidendę, nie mam przyszłości na rozwój spółki, wypłacam bardzo wysoką dywidendę. I co z punktu widzenia średnioterminowego i długoterminowego za spółką? Zmieni się otoczenie makro, nie będzie nowych inwestycji, nie będzie generalnie nowych przychodów, bo jak nie ma inwestycji, nie ma nowych przychodów kapitału. Mało to, ten przychód kapitału zaczyna się coraz bardziej kurczyć z racji tego, że rosną nieproporcjonalnie koszty. Inaczej się rozkłada koszty, jak są nowe inwestycje, nowa produkcja, zwiększa się rynek, to te koszty się inaczej rozkładają. Ale w momencie, kiedy nie ma inwestycji, a koszty są co roku droższe, może w pewnym momencie dojść do sytuacji, gdzie Ani nie będzie kapitału do wypłacania dywidendy, ani nie będzie inwestycji. W momencie, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, tak ogromna spółka zaczyna być spółką, która jest topiona bardzo szybko, bo nie zrealizowała inwestycji, nie ma dodatkowego przychodu kapitału, a koszty zżerają jej funkcjonowanie. Więc ta sytuacja, w międzyczasie pojawia się niekorzystne otoczenie makro, ta sytuacja może spowodować, że nagle spółka po 5-6 latach w ogóle nie będzie wypłacać dywidendy i będzie spółką nieatrakcyjną, a co za tym idzie, nie dogoni transformacji przemysłowej, nie zainwestuje szybko w nowe fabryki, bo przecież trzeba parę lat, by je wybudować i w tym momencie po 5-6 latach taka spółka staje się praktycznie bez wartości. Tu pojawia się następna sytuacja, mogę nawet porównać to do Orlenu. Za chwilę będą wyniki za czwarty kwartał. Znając tych panów, to będą znów uprawiać propagandę, podejmą decyzję o wypłatę bardzo wysokiej dywidendy. Co za tym idzie, wypłacą bardzo wysoką dywidendę. A ja się pytam, gdzie będzie kapitał na nowe inwestycje? Oczywiście powiedzą wam, że inwestują tam tyle i tyle miliardów rocznie. To są wszystkie inwestycje, które już wcześniej zostały zaczęte i realizowane przez nas, ale te inwestycje niebawem się skończą. Te inwestycje kończą się w roku 2026, 2027 i już trzeba byłoby przygotować nowy plan akwizycyjny i inwestycyjny, żeby te inwestycje i akwizycje się zazębiały w pewnym cyklu. W związku z tym znów będzie wspaniała propaganda, wypłaci się większą dywidendę niż się zarobiło, nie będzie kapitału tak naprawdę do inwestowania. Dzisiaj raczej inwestuje się na swoim kapitale z racji tego, że kapitał pozyskany z zewnątrz w dzisiejszych czasach jest zdecydowanie droższy. Ale cóż, ci panowie myślą, by przeżyć następny miesiąc, by przeżyć następny kwartał, zrobią znów obrazek, że mają wspaniałą dywidendę, wspaniałą kapitalizację, wypłacą większą dywidendę niż odsetki w banku. To jest normalne, że będą mieć automatycznie większą kapitalizację. A ja się pytam, gdzie na horyzoncie w 2026 nowe inwestycje, w 2027, gdzie na horyzoncie nowe generalnie kwestie akwizycyjne, byśmy bardziej zdobywali region, bardziej szli w kierunku choćby Bałkan? Nic, nie ma. Rozmawialiśmy, prowadziliśmy rozmowy, chcieliśmy zwiększyć ilość rafinerii, chcieliśmy też iść w kierunku Bałkanu, ale tak naprawdę tu nikt nie podejmował decyzji. Poszedł tam MOL, a nie Orlen. A to dziś mógłby tam Orlen inwestować i zdobywać rynki, ale trzeba podejmować decyzje. Trzeba generalnie patrzeć z przyszłością, trzeba patrzeć na średnioterminowo, krótkoterminowo i długoterminowo. Ja nie jestem przeciwnikiem wypłacania dywidendy, bo wypłacałem, ale dywidenda powinna generalnie w tym momencie być równoważna. Odpowiednia dywidenda, która nie blokuje proces inwestycji, akwizycji na przyszłość. Tak się zarządza spółką, ale nie zarządza się spółką przez pryzmat obrazka, tępej propagandy, wypłacenia tak naprawdę wszystkiego, a potem cóż, niech się martwią następni. Myśmy nie podejmowali żadnej decyzji, myśmy tylko wypłacali. Albo można jeszcze prymitywnie tak zarządzać, że łupie się Polaków, narzucając bardzo dużo marżę w detalu, bo każdy potrafi marżę narzucić, ale nie każdy potrafi rozbudować sieć, załóżmy detaliczną. Więc nie rozbudowują tej sieci detalicznej, tylko obciążają wasz portfel drogimi paliwami, które zdecydowanie powinny być tańsze, bo ropę mamy dzisiaj na najniższych notowaniach, dolar mamy na najniższych notowaniach, więc paliwa powinny być po 4,80, 4,90. Ale niestety tak nie jest. Jak sobie porównacie te notowania w momencie, kiedy była na podobnym poziomie ropa i dolar, to za naszych czasów było paliwo po 4,80. Oczywiście była ropa po 120 dolarów, dolar po 4,50, to paliwo było nawet ponad 8 zł, ale to była zupełnie inna sytuacja na rynku. To była kwestia pandemii wcześniej, gdy paliwo było tańsze, to była później kwestia wojny i odcięcia nas od kierunku, w ogóle zmiana kierunku rosyjskiego. Myśmy ten kierunek już zmienili wcześniej, ale w ogóle liczy się globalna gospodarka, w związku z tym tu bardzo mocno szła ropa do góry, a szczególnie kurs dolara był i dolar był bardzo silny. Ale wtedy były różnego rodzaju narzędzia, które wykorzystywało państwo, by stabilizować cenę paliw. Dziś panowie idą na łatwy zysk, wypłacenie więcej niż zarobili, no bo pragnę zaznaczyć, że w 2024 mniej zarobili niż wypłacili dywidendę. Jak zobaczycie sobie Państwo raport giełdowy, to tam wyraźnie pisze, że dywidenda jest wypłacona z zysków wypracowanych za wcześniejsze lata, czyli tak naprawdę zysków wypracowanych przez nasz zarząd. Jeżeli Państwo chcecie inwestować w akcje, to jak najbardziej, ale zależy, jaki macie cel w życiu. Czy bardzo szybko mieć zysk, czy patrzeć na mniejszy zysk, ale w perspektywie 10-20 lat, to wtedy oceniajcie spółkę. Jakie ma inwestycje, jakie ma plany inwestycyjne, jakie ma plany akwizycyjne i podejmujcie decyzję. Ja uważam, że ta spółka jest dobra i stabilna, która działa krótkoterminowo, czyli wypłaca zysk Normalny, który nie blokuje rozwoju spółki. Ta spółka jest perspektywiczna, która inwestuje średnioterminowo i długoterminowo, więc możecie Państwo zarobić z perspektywy 10-15 lat co roku zarabiać. A tak, to możecie raz zarobić, ale potem niestety już nie zarobicie, bo tak naprawdę stracicie na kapitalizacji, na akcjach, bo one pójdą prosto do dołu tak naprawdę.